Redakcję arhn kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
A R H N dot E U.
Ukochany duet Ratchet i Clank powraca w najnowszej przygodzie stworzonej specjalnie z myślą o konsoli PlayStation pięć. Czas uratować nie tylko wszechświat, ale i alternatywne wymiary z łap doktora Nefariusa i zawiązać przy okazji masę nowych znajomości. A przy tym pozachwycać się namiastką tego, co z nowym systemem Sony będą mogli zrobić w przyszłości deweloperzy, bo nie ukrywajmy, Rift Apart jest w równym stopniu grą, co fantastycznym pokazem możliwości dzisiejszej technologii.
Najwyżej uśmiechać się i machać. Naprawiłem wymiaromat, żebyś mógł wyruszyć na poszukiwanie swojej rodziny.
A wszystko zaczyna się od przeuroczego gestu. Robocik Clank tworzy dla swojego przyjaciela wymiaromat, urządzenie, które pozwoli Ratchetowi przemierzać rzeczywistości w poszukiwaniu innych przedstawicieli swojej rasy, Lombaxów. Niestety parszywe łapy na urządzeniu kładzie złowrogi doktor Nefarius, który nieopatrznie wysyła bohaterów do innego świata, jednocześnie uszkadzając urządzenie, doprowadzając do stopniowego rozpadu wszystkich wymiarów. W tej katastrofie jest natomiast ziarnko nadziei na lepsze jutro. Ratchet spotyka tu Rivet, swój żeński odpowiednik, co oznacza, że być może inne Lombaxy też są w zasięgu ręki. Ale najpierw trzeba po raz kolejny uratować świat. Ratchet i Clank na P S pięć nie próbuje postawić na głowie rozgrywki, z jakiej znana jest ta seria i dzięki Bogu, bo dobrej platformówkowo-zręcznościowej rozwałki nigdy nie jest za wiele. Znów wcielamy się w tytułowego Lombaxa, choć tym razem będziemy kontrolować go naprzemiennie z jego nową koleżanką. Natomiast zmiana ta jest czysto kosmetyczna. Grywalne postacie dzielą ze sobą pulę ruchów, arsenał i zdobywane doświadczenie. Celem jak zawsze jest zwiedzenie planet reprezentowanych przez duże, otwarte, choć stosunkowo liniowe plansze i wykonywanie głównych zadań przeplecionych pojedynczymi misjami pobocznymi. Rozgrywka składa się z rozbijania skrzynek, z których wypadają śrubki, główna waluta gry, strzelania do przeciwników przy użyciu kilkunastu wymyślnych pukawek i szukania sekretów, których poukrywanych na planszach jest zawsze cała masa. Sekretem sukcesu Ratcheta była zawsze udana kombinacja kilku elementów. Eksplorowanie plansz to jak zawsze czysta radość, a prosty system progresji zaczerpnięty bezpośrednio z gier R P G wiesza przed ekranem metaforyczną marchewkę na kiju. Gracz zbiera śrubki, za które kupować może nową broń. Broń ta używana gromadzi doświadczenie poszerzające drzewka rozwoju, a wymaksowanie spluwy do poziomu piątego zmienia ją w jej alternatywną, potężniejszą wersję. Poza tym same lombaksy również zdobywają expa i z każdym poziomem powiększa to ich pasek zdrowia.
Gnaty nie są też typowo strzelankowe. Zgodnie z tradycją serii większość z nich stworzona została z jajem i na przykład przeciwników atakować można zraszaczami, które powodują, że wrogie roboty zarastają kwiatami, do pomocy wezwać pana Grzybka odciążającego nas w walce, albo po prostu pozmieniać stwory w łatwe do rozbicia kostki lodu. Co ciekawe, wszystkie te efekty działają też na bossów, którzy w większości innych gier są odporni na różnorodne cechy specjalne. Ratchet to mimo wszystko gra w konwencji kreskówki, więc zawieszenie niewiary i komiksowa logika jest tu na porządku dziennym i biorąc pod uwagę, jak mocno rozwinęły się możliwości graficzne serii, sprawdza się to tu znakomicie. No bo oprawa gry jest po prostu fenomenalna. To, co oglądacie, to gra ustawiona w tryb prędkości. sześćdziesiąt F P S plus ray tracing, a i tak wygląda po prostu zdumiewająco. Grę podkręcić można do sześćdziesięciu F P S bez ray tracingu, by lekko, prawie niezauważalnie podbić rozdzielczość gry, albo też pójść na całość i skręcić ją do trzydziestu F P S dla natywnej rozdzielczości cztery K. Ale różnica w ostrości była dla mnie tak mała, że wolałem sześćdziesiąt klatek i wszystkie fajerwerki, bo moim zdaniem gra mocno zyskuje na dodatkowej płynności. Bo to, co dzieje się momentami na ekranie, to istne szaleństwo. Morze przeciwników, pokręcone efekty wizualne i dziesiątki tysięcy tryskających ze wszystkich stron iskier bez najmniejszego spowolnienia w rozgrywce. To coś, co robi wrażenie na dobrej jakości wyświetlaczu cztery K. Kilkuletni Ratchet na P S cztery wyglądał już jak animowany film, ale tu wszystko prezentuje się jeszcze lepiej. Do tego stopnia, że zaczyna mi już brakować przymiotników. Gdyby puszczono Ratcheta jako bajkę w telewizji, dzieciaki nawet by się nie połapały. Do ideału brakuje bardzo mało, ale tu i ówdzie paskudną paszczę pokazują małe graficzne glicze, w postaci na przykład dziwnych czarnych pasów na szklanych kopułach zdobiących niektóre postacie. Problem ten widoczny jest tylko kilka razy w trakcie całej gry, ale psuje niemal bezbłędną pod innymi względami prezentację. Ramię w ramię z odpicowaną oprawą wideo idzie imponująca technologia, którą chwali się tu Insomniac, wykorzystując nowe sztuczki P S pięć. Tytułowe wyrwy w wymiarach to trochę ewolucja konceptu portali z walwowskiej gry o tym samym tytule. Ratchet i Rivet znajdują na mapie szczeliny, przez które teleportować mogą się niczym we wspomnianej produkcji. Ale dzięki prędkości P S pięć Ratchet może iść o krok dalej i nie tylko teleportować gracza po mapie. Rift Apart pozwala w czasie rzeczywistym ładować całe plansze i poruszać się między nimi, jak gdyby były częścią tej samej krainy.
I gra wykorzystuje to na bardzo kreatywne sposoby, czy poprzez otwieranie tak bram do tajnych wyzwań nazywanych kieszeniami wymiarowymi, czy też na przykład przerzucając gracza od planszy do planszy w ramach widowiskowych pościgów. Przefruwanie przez portale umożliwiające pędzenie bez doładowywania między całymi otwartymi światami to coś, czego nie widziałem w grze wideo jeszcze nigdy i robi to tu niezłe wrażenie. Nawet jeśli wydaje mi się, że nie wykorzystano w stu procentach tego konceptu. Realizacja też nie jest idealna i zdarzają się sytuacje, gdzie przejście przez wyrwę powoduje na ułamek sekundy ledwie zauważalne usterki graficzne, gdy silnik próbuje w locie na przykład przeskoczyć z jednego systemu oświetlenia do innego, używanego na zupełnie innym etapie gry. Nadal fajnie jest mimo wszystko grać w grę, która od początku do końca przygody nie wykorzystuje ani jednego ekranu ładowania. Jedyny kleks na nieskazitelnym świadectwie technologii Ratcheta to niestety klasyczne dla tej serii problemy z geometrią i kolizjami. Rift Apart to prześliczne, duże miejscówki i jest na czym zawiesić oko, ale to też gra pełna niewidzialnych ścian, na których zatrzymuje się bohater, czy wręcz przeciwnie, elementów tła, które w ogóle nie mają zaprogramowanych kolizji i wszystkiego pośrodku. Komponentów, w których można utknąć w nieskończonej animacji spadania, czy przedmiotów, których nie widzą i w których utykają postacie komputerowe. Z jakiegoś powodu Ratchet zawsze miał z tym kłopoty i ostatecznie trochę psuje to efekt końcowy gry, która pod każdym innym względem sprawia wrażenie niesamowicie wypolerowanej. Oprawa dźwiękowa jest również pierwsza klasa, od świetnej muzyki po dobrze zrealizowane dialogi. W szczególności podoba mi się, że przeciwnicy reagują na to, jakiej broni używamy i rzucają dynamicznie związane z tym komentarze. Wyjątkowo nie będę narzekał na dubbing, bo typowo kreskówkowa gra aktorska idealnie wpasowuje się w tematykę, to też nie mam jej niczego do zarzucenia, poza tym, że moją osobistą preferencją jest granie po angielsku, gdzie nie ginie tyle humoru. Bo na przykład w wersji polskiej Pan Grzybek jest tylko Panem Grzybkiem, co całkowicie zabija żart, że w oryginale mister Fun Guy znaczy jednocześnie Pan Żartowniś, co wyjaśnia, dlaczego tak lubi rzucać dowcipami. Fajnie zrealizowane są też elementy, które lubię nazywać rozpraszaczami. Fragmenty rozgrywki, które rozbijają rutynę i utrzymujące uwagę gracza. W Rift Apart mamy cały szereg takich dodatków, od opcjonalnej areny, w której mierzyć można się z przeciwnikami w szeregu krótkich zadań, przez ciąg zagadek logicznych stworzonych z myślą o Clanku, po oczyszczanie komputerów z wirusów za pomocą przyjaciółki usterki, latanie na smokach, a nawet ujeżdżanie turboślimaków. Jest tego sporo, więc nie ma czasu na nudę. Zawsze coś się dzieje.
Ratchet jest też grą stosunkowo, jak na swój gatunek, długą. Jej ukończenie zajęło mi z grubsza dziesięć godzin. Po zakończeniu odblokowany zostaje tryb wyzwań, można też wrócić do swojego zapisu w celu wymaksowania postaci, zadań i odnalezienia zapomnianych znajdziek. Całkowity czas na wyplatynowanie to około godzin piętnaście. Całkiem nieźle jak na platformera akcji. Od biedy można też wracać do niego ponownie, by na przykład pobawić się odblokowanymi bonusami zdobywanymi za znalezienie sekretnych złotych śrubek. Te dają dostęp do filtrów obrazu, pozwolą podmienić śrubki na inne obiekty, takie jak zeldopodobne rupie, włączyć tryb dużych bądź małych głów, czy nawet zmienić skórki i modele broni. Jak za starych dobrych czasów, gdy gry wyposażone były w tego typu zabawne niespodzianki. Ratchet and Clank Rift Apart to produkcja pocieszna i pełna miłości. Gra, która idealnie odzwierciedla duszę serii, więc powinna spodobać się zarówno nowym, jak i powracającym fanom cyklu. Mimo drobnych usterek technicznych, fantastyczny pokaz możliwości nowej konsoli Sony oraz zwyczajnie w świecie świetna gra action adventure dla całej rodziny. Obok Demon's Souls najładniejsza gra na nową platformę i ładna zapowiedź tego, co pokaże jeszcze ta konsola, gdy tajniki nowych możliwości zgłębią również zewnętrzne studia. Z mojej strony absolutna polecajka.
Członkowie ruchu oporu mają niezwłocznie zgłosić się do najbliższej placówki. Nie grozi wam żadne niebezpieczeństwo. Słowo. Członkowie ruchu oporu mają zgłosić się do sekcji V I P najbliższej placówki w celu obowiązkowej modyfikacji behawioralnej. Będzie ubaw. Ubaw.